Witam. Dziś zapraszam na film o radełkowaniu albo moletowaniu. Widzicie, tutaj jest zamontowane radełko proste. Ustawione jest prostopadle do wrzeciona, choć troszeczkę, powiem, lekki luz jest już na imaku i imak troszeczkę skasza, ale noże wszystkie są dobrze, bo ja później sobie ustawiam, to koryguję. A ważne, żeby tutaj było, jak powiedzieć, prostopadle do szczęki najlepiej ustawić. No i wiadomo, yy, moletka, radełko, żeby jak najkrócej było wysunięte z imaka, mocno dokręcone śrubami i mocno dociśnięty imak. Tutaj będę radełkował na trzpieniu F I osiem. Tu jest dobrze dokręcone nakrętką, a dodatkowo jest podparte kłem. Będę to robił na wolnych obrotach. No i jeszcze dodatkowo będę polewał oliwą. Nie starajcie się mm, kręcić szufladką od razu maksymalnie, tylko stopniowo, stopniowo na każdy obrót, przybierając tam kilka setek, no i po, później wyjdzie ładne radełko. Tutaj już jedno mam zrobione, tu jest średnica F I pięćdziesiąt, no a tutaj będzie troszeczkę na większej średnicy też trzeba zrobić radełko. Co jeszcze ważnego? Musi być też dobrze zamocowane w uchwycie. No i to by było chyba wszystko. Wolne obroty, dobrze zamocowane. Jest możliwość to podparte kłem. No i zaczynamy.
No i już radełko mamy. Odjeżdżamy sobie wtedy szufladką. No i teraz tylko wystarczy odkręcić. Odjeżdżamy sobie konikiem. No i mamy zrobione radełko. No i teraz tylko obdmuchać powietrzem. O, ja robię nie za mocne, żeby nie było ostre, bo po co takie ostre i później sobie kaleczyć ręce. Po prostu radełko jest po to, że jak będziemy tu pokręcać ręką, żeby nam się ręka tylko nie obślizgiwała, no i to dodatkowo jako ozdoba. Także dziękuję bardzo i zapraszam na kolejne filmiki.